Cześć, witam Ciebie w pierwszym odcinku kursu programowania w języku C plus plus. To jest właśnie ten moment, w którym zaczniemy coś działać z naszym programem, którego pobieraliśmy w ostatnim odcinku. Także w dzisiejszym odcinku wyjaśnimy sobie każdą linijkę, która występuje w szablonie, napiszemy swój pierwszy program oraz nauczymy się wypisywać dane. Dzisiaj przed nami troszkę pracy, więc zapraszam Was do następnej części tego filmu. Ok, po uruchomieniu CodeBlocka ukazuje nam się taki ekran. Aby stworzyć swój pierwszy projekt, klikamy tutaj Create New Project, klikamy i z tego menu wybieramy Console Application. Klikamy i klikamy Go. Czyli tutaj nic nie wybieramy, klikamy Next. Nasz program będziemy pisać właśnie w C plus plusie. Klikamy Next. I teraz podajemy nazwę naszego projektu. Ja to nazwę na przykład lekcja jeden. Klikam Next. I widzimy, mamy, mamy tutaj zaznaczony compiler, G C C compiler. Klikamy Finish. Ok, teraz widzimy właśnie coś takiego. Aby zobaczyć właśnie kod źródłowy naszego programu, musimy kliknąć tutaj taki plusik obok takiego folderu source i kliknąć dwa razy main C P P. I widzimy właśnie nasz projekt. Przytrzymując Ctrl i kółkiem do góry możemy powiększać nasz program. Ok, i oto widzimy szablon programu C plus plus. To jest taki mm, domyślnie stworzony szablon. I teraz ym, omówimy sobie, co oznacza każda właśnie z tej, z tej linijki. Na razie klikniemy sobie F dziewięć i zobaczymy, co się stanie. Klikamy i pokazuje nam się właśnie ekran konsolki i widzimy napis Hello World, czyli jak możemy zauważyć, to jest właśnie ten napis Hello World. Widzimy, że mamy tutaj tyle linijek, ale tylko jedna, czy tylko, ale się tylko jedna wyświetliła. No, omówimy sobie właśnie teraz, dlaczego tak się dzieje. Ok, pierwsza linijka include iostream. Include właśnie oznacza włączać. Z angielskiego właśnie włączamy coś do naszego programu, przyczepiamy. I w tym wypadku właśnie jest to iostream, czyli Iostream to jest nazwa z trzech nazw, można tak powiedzieć, bo I oznacza input, O output, a stream, czyli strumień. Czyli mo można powiedzieć, że to jest strumień wejścia, wyjścia. Czyli korzystając z tej biblioteki, z tych możliwości, które daje nam ta biblioteka, możemy pobierać dane z komputera i możemy odbierać dane, które idą do komputera. Na razie ta biblioteka nam wystarczy, a w przyszłości oczywiście będziemy korzystać z większej ilości bibliotek. Jeśli nie wiecie, co to jest, to w następnych odcinkach będziemy dołączać inne biblioteki i na pewno wszystko się wyjaśni. Trzecia linijka. Using namespace S T D, czyli używaj przestrzeni nazw standardowych. Można powiedzieć, że to jest taka magiczna linijka, która troszkę nam, może, która sprawia, że program jest bardziej czytelny. Jakby nie było na przykład tej linijki, to program by się w ogóle nie uruchomił. Bo widzimy, że wyskakuje nam tutaj błąd czerwonym, czerwonym kwadratem. Więc żeby to naprawić, musielibyśmy przy każdej instrukcji dopisywać S T D, dwukropek i dwukropek. Klikamy jeszcze raz F dziewięć. Klikamy F dziewięć i widzimy, że się uruchomił, ale widzimy, że program jest troszkę nieczytelny, więc ja to sobie usunę i zapiszę jeszcze raz. Dam sobie w linijce trzeciej, żeby program, ten szablon był bardziej czytelniejszy. Using namespace S T D średnik. Klikamy i widzimy, że program się znów uruchamia. Ale widzimy, że jest coś takiego jak process return zero, czyli oznacza tą linijkę return, return zero, czyli program zakończył swoją pracę, ale to, to za chwilkę idziemy dalej. Int main oznacza, może tak, int oznacza liczbę, to jest taka definicja liczby i pochodzi od angielskiego słowa integer.
Main oznacza nazwę naszej funkcji, a funkcja to jest takie miejsce na nasze instrukcje, a instrukcją na przykład nazywamy wyświetlenie danych na ekran, cout na przykład hello world. Wyświetlenie danych na ekran hello world, na przykład tego napisu. Instrukcja musi mieć swój początek i koniec. I widzimy, że mamy tutaj takie klamerki. One pokazują, gdzie ta funkcja, jak duża jest ta funkcja, gdzie się zaczyna i gdzie się kończy. Zaczyna właśnie taki nawias otwierający, a kończy zamykający. I program jak sobie leci, wykonuje te działania, które są zawarte pomiędzy tymi instrukcjami, czy pomiędzy tą funkcją, pomiędzy klamerkami tej funkcji. Właśnie w przypadku braku dalszych instrukcji program kończy swoją działalność. Program kończy się pod znakiem return zero, czyli wyświetl zero. I właśnie to oznacza taki umowny koniec naszego programu, bo jak mamy tutaj int, czyli deklarujemy właśnie liczbę całkowitą naszej funkcji, no to właśnie program musi zakończyć się również posiadając, posiadając liczbę całkowitą zero. Może to brzmi ciężko i skomplikowanie, a na pewno dla początkujących tak jest. Ja też musiałem kiedyś zacząć, ale na pewno w przyszłości będziemy wiedzieć, o co chodzi. I się dowiemy w przyszłych odcinkach, bo na pewno będziemy nad tym coraz więcej pracować. Na przykładach, na swoich przykładach będziemy się po prostu uczyć sami. Ok, widzimy linijka siódma cout. Przechodzę do tej linijki po raz kolejny, bo uruchamiając program widzimy, że pokazuje się hello world, czyli właśnie ta linijka w tych cudzysłowiach. Co możemy powiedzieć na temat tego cout? Cout oznacza też, pochodzi z angielskiego słowa i oznacza console out, czyli wyświetlenie na ekran konsoli. Wyświetl tą linijkę na ekranie konsoli. Te takie znaki mniejszości są jakby zwią- związane z tym coutem, no bo jakby ich nie było, to program również by się nie uruchomił.
One zawsze są właśnie przy tym coucie i mówią, że również ma być dane, ma, mają być te dane wyświetlone. Następnie tu była linijka endline, ale że usunąłem tą linijkę using namespace std, program nie mógł się uruchomić, mimo tego, że dopisaliśmy tutaj std dwukropek dwukropek. Więc ta linijka też jest ważna, bo jakby nie patrzeć, no troszkę nam utrudnia, znaczy ułatwia ten, ułatwia pisanie programu, więc damy sobie jeszcze raz takie znaki i napiszmy sobie n d l, co z angielskiego skrótu oznacza end line, czyli można przetłumaczyć to jako nowa linia. Czyli to wszystko nazwiemy jedną instrukcją. Każda instrukcja musi zakończyć się średnikiem, żeby program, czyli kompilator wiedział, gdzie jest początek jednej instrukcji i gdzie koniec, żeby mógł spokojnie przejść do drugiej instrukcji. Napiszmy sobie jedną instrukcję, czyli w sumie to już jest druga. Będzie, program będzie się witał z nami. Napiszmy to. Kliknę F dziewięć, żeby ten program, żeby ten kwadracik czerwony się nie wyświetlił, nie wyświetlał. Czyli piszemy jeszcze raz cout, znaki mniejszości i bardzo ważny moment, ponieważ tekst musi być zawsze w cudzysłowiu, żeby program wiedział, czy to jest liczba, czy, czy tekst właśnie. Zostało, zostało przyjęte, że tekst jest pisany w cudzysłowiach, dlatego musimy się tego trzymać. Piszemy cudzysłowie, dwa oczywiście, początek i koniec i piszemy witaj w kursie programowania w C plus plus. Oczywiście musimy zakończyć to średnikiem. Jeśli nie zakończymy średnikiem, będzie błąd.
bo kompilator nie będzie wiedział, gdzie ta instrukcja się kończy. Więc klikamy, dodajemy średnik i klikamy F dziewięć. No widzimy, wyświetliło się Hello World i witaj w kursie programowania w C plus plus. Trochę jest to takie nieprzejrzyste, ponieważ wszystko jest tutaj sklejone tak jakby do siebie. Więc może to jakoś naprawmy. Pamiętamy, że jest coś takiego jak właśnie jak endline, czyli przejście do nowej linii. Spróbujmy go tutaj dodać. Znaki mniejszości dwa, piszemy N D L, endline. Klikamy F dziewięć. O, i widzimy już jest to trochę bardziej czytelne. Hello World i witaj w kursie programowania w C plus plus. Czyli jak widzimy, program sobie leci, wyświetla cout Hello World w tej linijce. Program widzi, że, widzi, że każemy mu przejść do nowej linii, przechodzi do nowej linii, czyli to jakby tekst oddzielamy enterem, tak jakby w jakimś zwykłym edytorze, notatniku piszemy tekst i chcemy, żeby ten te, żeby dalsza część tekstu wyświetliła się w nowej linii, więc klikamy Enter i piszemy dalej w nowej linii. Tutaj działa dokładnie tak samo. Widzi, program widzi, że jest endline, czyli przechodzi do nowej linii i w nowej linii właśnie wyświetla tą oto linijkę. Witaj w kursie programowania w C plus plus. Żeby te dwie linijki również nie były sklejone z tymi dwoma, dodaliśmy jeszcze jednego endline'a, żeby była taka przerwa tutaj. No bo oczywiście gdyby był tutaj tekst, jeszcze jeden, cout, jakiś tekst bez endline'a, klikamy F dziewięć, klikamy F dziewięć, no widzimy, że to już jest sklejone, czyli program przechodzi znowu do nowej linii, wyświetla linię tekst i nie ma tutaj endline'a, czyli jakby nie patrzeć, program nie przejdzie do nowej linii, żeby był taki odstęp, tylko zostanie tak sklejone wszystko. Więc żeby było po prostu ładniej i przejrzyście, usuniemy tą linijkę tekst i widzimy, że Hello World, witaj w kursie programowania w C plus plus.